Czym się różni masło od margaryny? Interesujemy się odżywianiem, więc na pewno spotkaliśmy się z kłótniami, wymianą zdań pomiędzy ludźmi preferującymi czy też twierdzącymi, że jedno z tych dwóch jest lepsze, czy to masło, czy margaryna. Ale czym właściwie te dwa produkty się różnią? Pierwszym sprawem jest to, że masło jest to produkt pochodzenia zwierzęcego, z mleka krowiego i jego przetworów. Natomiast margaryna jest to tłuszcz pochodzenia roślinnego. W przypadku masła nie mniej niż 80% tłuszczu z mleka, mniej niż 16% wody. To są takie najważniejsze składniki tego masła. W przypadku margaryny najczęściej mamy do czynienia z mniejszą ilością kalorii. Masło zawiera cholesterol, witaminę A, D i E, a zaletą tego masła jest to, że lepiej się to wszystko przyswaja. Jeśli chodzi o margarynę, to mogą one zawierać szkodliwe tłuszcze trans i niestety w przypadku niektórych tych tańszych, nie tylko też tańszych margaryn, te tłuszcze szkodliwe, tłuszcze trans się tam znajdują i mogą one być groźniejsze od tego cholesterolu znajdującego się w maśle. Witaminy w przypadku margaryny są dostarczane, niejako margaryna jest o nie wzbogacana. Margaryna łatwo się rozsmarowuje i ma dłuższą trwałość i niższą cenę, ponieważ składniki, produkty, których trzeba użyć do produkcji masła, są droższe, dlatego ta cena jest droższa, gorzej się ona rozsmarowuje i ma o wiele niższą trwałość. Dlatego kiedy kupujemy masło, tak mocno musimy zwracać uwagę na jej nie tylko jakość, ale też na jej termin przydatności do spożycia oraz to ten termin nie zawsze jest taki wyznacznikiem i czy jest to masło po prostu świeże. Pamiętajmy, że na zwykłym maśle nie smażymy i to są te najważniejsze różnice pomiędzy masłem a margaryną. Co jest zdrowsze, co jest lepsze? Poszukajcie, sami sobie wyrobcie opinię. Badań jest naprawdę wiele, jedno przeczy drugiemu. Jednym z powodów, że te badania nie zawsze są takie pokrywające się, delikatnie to ujmując, wynika to z tego, że to, czy to masło, czy to margaryna niekiedy różnią się, czy to jakością, czy też produktami użytymi do tego. Najważniejsza jak zawsze jest ilość, jakość, świeżość oraz stosowanie w tych, czy to masła, czy margaryny w odpowiedni sposób. A tak, to raczej to i to powinno nam nie sprawić jakichś wielkich przykrości, jeśli będziemy właśnie pamiętać o tej ilości, jakości, świeżości i żebyśmy stosowali to tak jak trzeba. Dziękuję za uwagę, zapraszam do ocenienia, skomentowania. Jeśli nie chcesz nic stracić, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek. Spójrz też do innych materiałów na tym kanale. Zobacz linki zamieszczone w opisie, tam są odnośniki do moich portali społecznościowych oraz do moich innych kanałów. Może tam Cię coś zainteresuje. Poleć, opublikuj, pokaż znajomym. Każda Twoja aktywność jest ważna. Dziękuję za uwagę.